Siema, witajcie. Ja jestem Spychu, a to jest pierwszy odcinek Q&A, czyli pytania, odpowiedzi. I już teraz będę odpowiadał na wasze pierwsze pytania, które zgromadziliście pod komentarzami w wcześniejszym pilotażowym odcinku 00. Jest tych pytań bardzo dużo, jestem naprawdę zadowolony z tego, że jest zainteresowanie moim kanałem, wszyscy chcecie wiedzieć czegoś o mnie, o anime, o innych tego typu rzeczach, tak więc już teraz zapraszam was na pierwszy odcinek, w nim oczywiście nie będą wszystkie pytania, na które zadaliście mi pytania, które mi zadaliście, prawda, ale postaram się odpowiedzieć na większość i oczywiście nie będzie to jeden i jedyny odcinek, będzie tych odcinków więcej, tak więc już teraz zapraszam was na pierwsze pytania.
Co sądzisz o ostatnich dwóch odcinkach Ewangeliona, które są często krytykowane?
Dwa ostatnie odcinki Ewangeliona są oczywiście odcinkami bardzo kontrowersyjnymi, to uważam i ja. Są to odcinki inne, takie psychologiczne przemyślenia głównych bohaterów, gdzie naprawdę mózg czasami nam się zagotowuje do 220 stopni. I później eksploduje w górę. No dobra, ale w każdym razie już ogarniemy całą tą fabułę, te 24 odcinki. Dwa ostatnie odcinki nie powinny być problemem, żebyśmy, prawda, zrozumieli, o co tam chodzi. Nie chcę oczywiście spoilować, w każdym razie są to odcinki inne, ciężkie nawet. Aczkolwiek mnie się podobały, lubię takie psychologiczne rozterki, takie ewentualnie, prawda, przemyślenia i te inne tego typu sprawy. Seria Evangelion ogólnie była serią bardziej dla dorosłego widza. Ja oglądałem to dosyć dawno, kiedy byłem jeszcze mniejszy, nie miałem nawet 18 lat, prawda, więc te dwa ostatnie odcinki musiałem obejrzeć jeszcze kilka miesięcy, czy tam nawet rok chyba później. Obejrzałem je i wtedy naprawdę zrozumiałem wszystko jak potrzeba, aczkolwiek i tak to ryję, tak więc naprawdę <laughs> dziwne, dziwię prawie się, może źle zrozumiałem, może dobrze, nie wiem. W każdym razie, no faktycznie są to odcinki dziwne, ale mnie się podobały, tak więc seria cała jest bardzo, bardzo udana. Natomiast te dwa ostatnie odcinki nie dla każdego, prawda, tak więc nie liczcie na to, że seria ma 26 odcinków pełnych, fabularnych, tylko ma 24, o ile dobrze pamiętam oczywiście, 24 i te dwa ostatnie odcinki fabularne raczej nie są. To są po prostu takie już przemyślenia.
Jak mogłeś jeszcze nie oglądać Mars of Destruction? Anime z najlepszą oceną na My Anime List. Ocena 2,64.
Mars of Destruction. Może tak. Poczekajcie na najbliższy, może nie najbliższy, ale niebawem opowiem o tym razem z kablem w Siema Krapy. Tak więc poczekajcie, wtedy opowiemy o tym tytule.
Jaki masz ulubiony gatunek anime?
Mój ulubiony gatunek? Trzy w sumie ulubione gatunki. Nie mam takiego jednego super ulubionego gatunku, na który każdą serię czekam z wypiekami na twarzy. Pierwsze są mechy. Mechy. Oczarowały mnie tytuły takie jak Raxepcon, Evangelion, Tengen Toppa Gurren Lagann, no i wiele, wiele innych. Czy Makrosy, seria Makrosów, Gundamów. No uwielbiam mechy. Mechy zawsze, przynajmniej dawniej, charakteryzowały się bardzo ciekawą fabułą. No niestety w dzisiejszych czasach, gdzie tych mechów też wychodzi w miarę dużo, fabuła jest już troszeczkę gorsza. Chociażby teraz ostatnio wypuszczane anime Kekumeiki Valvrave, anime, które ma naprawdę dosyć lichą fabułę. No dobra, o tym jeszcze wam opowiem na pewno w wideo recenzji, kiedy ten tytuł się zakończy, bo mam o nim bardzo dużo do powiedzenia. Serio. No oczywiście Code Geass. Zapomniałem wymienić Code Geassa jako jeden z tych lepszych, najlepszych w sumie tytułów o mechach. Tak więc mechy to są pierwszy na pewno, pierwszy gatunek, który uwielbiam. Drugi gatunek, no, słuchajcie, drugi gatunek to są dramaty. Uwielbiam się wzruszyć, naprawdę, może nie wyglądam, ale lubię się bardzo wzruszyć. Tak więc dramaty też jak najbardziej uwielbiam i czekam na kolejne jakieś super dramaty, które mam nadzieję poruszą moje serce. Wyleją ze mnie łzy. No i trzeci gatunek, anime fantasy. Uwielbiam grać w gry MMORPG, CRPG, czy ewentualnie po prostu RPG, czy hack and slash i tego i inne tego typu gry, oczywiście w uniwersach fantasy. Tak więc co prawda dużo nie ma tytułów fantasy fajnych, bo to wszystko praktycznie jest na podstawie gier, nowelek. No i poziom jest dosyć taki lichy, ale jest naprawdę kilka produkcji, które bardzo mi się spodobały i oczarowały mnie klimatem przede wszystkim, więc anime fantasy też bardzo lubię. No niestety tych tytułów coraz mniej wychodzi, nie wiem dlaczego, a jak już wychodzą, to są takie hybrydy świata fantasy z światem realnym i to mi się średnio podoba. Chciałbym po prostu fajne anime typu, jak teraz oglądam kinówki, Berserka, czy ogólnie anime wcześniej, jeżeli chodzi o serię TV. Fantastyczna seria, mimo że jest tam bardzo mało magii, potworów i innych tego typu rzeczy, bardziej są walki zbrojeniowe i relacje pomiędzy bohaterami, to jest to fantastyczny tytuł i pokazuje, jak fantasy można fajnie zrobić. A nie, prawda, fanserwis, gołe cycki, łuki i te inne tego typu sprawy, tak więc fantasy to jest trzeci gatunek, który lubię.
Z czego masz te obrazy czy plakaty w tle?
Z czego mam te plakaty? Dobra, może pokażę. Znaczy tak, jeżeli chodzi o ten tytuł, no to wszyscy raczej wiecie, albo większość was, bo jest to jeden z najbardziej popularnych tytułów, Code Geass, Shisu, Cyce, jak kto woli. Natomiast dla szybkości pokażę wam inne. Tutaj mam plakat z Aona Exorcist. Tutaj mam plakat z Iona.
Tutaj mam jakiś tajemniczy plakat, nie wiem skąd. Tutaj natomiast mam plakat z konwentu Bankon, który organizowałem kiedyś dawno temu w Radomsku. A tutaj jeszcze mam plakaty z Durarararara, Celti oraz Aon Exorcist kolejny, tym razem główny bohater.
Czy oglądałeś Aku no Hana? Jeśli tak, to co o nim sądzisz?
Nie oglądałem jeszcze Aku no Hana, boję się obejrzeć ten tytuł, patrząc chociażby na średnią na My Anime List. No i oczywiście patrząc na kreskę, zobaczcie sobie ten obrazek. Jak można spieprzyć tak kreskę z mangi? Przecież to wygląda jak potwór. Kto robił ten tytuł? Rozumiem, jest to tytuł chyba, który tworzą jacyś... Bo to leci na Animaxie kanale. Na Animaxie kanale leciały zawsze jakieś kontrowersyjne tytuły. Nie były to nigdy tytuły świetne, ani super, bo tam wychodziły takie krapy jak Wolverine. Oczywiście nie mam nic do Marvela, lubię Wolverine, ale anime było słabe. Czy Iron Man właśnie, czy te inne. Wychodziło też, już nie pamiętam jak ten tytuł się nazywa, taki dosyć horror w klimatach samurajskich, ale to był też kiepski tytuł. No i wyszło właśnie Aku no Hana. Boję się obejrzeć ten tytuł i nie wiem czy go po prostu jeszcze, czy jestem w stanie obejrzeć. I to właśnie chodzi o kreskę, bo naprawdę fabuła może być fajna, aczkolwiek po ocenach wychodzi, że nie, ale psychologiczne tytuły zawsze mnie kręciły, prawda? Lubiłem sobie troszeczkę pomyśleć, troszeczkę popatrzeć i ogólnie troszeczkę poryć sobie mózg, prawda? No ale Aku no Hana mnie przeraża, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy to kiedykolwiek obejrzę.
Ile lat oglądasz anime?
No tak, anime oglądam już bardzo długo. Bardzo, bardzo długo. Od 15 roku życia, tak więc 15, 16, 17... 7 lat ponad. Tak? Dobrze mówię? 15, 5, 6, 7, 8. 8 lat już oglądam anime, od drugiej klasy gimnazjum, więc miałem wtedy ponad około 15 lat, chyba już nie pamiętam nawet. Tyle.
Ile masz lat i czy nie czujesz, że powoli tracisz zapał do anime?
A propos wieku, no mam 22 lata. Niedawno skończone w kwietniu. <clears throat> Nie tracę zapału do anime, wręcz przeciwnie, ja bucham coraz bardziej zainteresowaniem do anime, co jest dziwnym dosyć przypadkiem, bo znam wielu znajomych, którzy już teraz oglądają albo bardzo mało tytułów, albo w ogóle nie oglądają, bo ich to już nie kręci. Oczywiście mnie też już nie kręcą tytuły pokroju ecchi, harem, czy jakieś takie słodkie cukiereczki i te inne sprawy. Nie, tak już raczej że staram się oglądać bardziej po prostu anime poważniejsze. Aczkolwiek nie zawsze, prawda, ale przynajmniej z ciekawą fabułą. Tak więc najbliższe 5 sezonów, 6 na pewno jeszcze będę oglądał i myślę, że mój zapał nie spadnie, a wręcz albo będzie na tym samym poziomie, albo jeszcze wzrośnie. Zależy od tego oczywiście, jaki poziom zaprezentują nam twórcy w najbliższych sezonach.
Co twoja rodzina sądzi o na przykład plakacie z laską z bajki pokazującą nogi w całej okazałości, co najmniej prowokująco?
Szczerze? Mają na to wyebane.
Tak, serio. Aczkolwiek jak przyniosłem ten plakat z Shizune niedawno, bo to było po konwencie LA, prawda, tak więc... No, tylko ojciec się na chwilę zdziwił, stwierdził, że fajną masz koleżankę, weź ją sobie do łóżka, nie? Ja mówię, no dobra, jak będzie chciała, to ją wezmę. Chociaż w sumie ona już leży, to może ja do niej się przysiądę. No. I tyle, w sumie gadki było koniec, no. Tak więc spoko.
Czy oglądałeś Another i jeśli tak, co o nim sądzisz?
Oglądałem oczywiście ten tytuł, jest świetny, ale myślę, że poświęcę na niego trochę więcej czasu innym razem. Być może w wideorecenzji, tak więc nie chcę tutaj teraz rozpływać się, bo ten filmik będzie trwał 40 minut. Nie chcę tego, <laughs> żeby filmik trwał 40 minut, bo przy 40 minucie na pewno zostanie was dwóch widzów.
Czym się interesujesz, pomijając anime?
No ale zainteresowanie to przede wszystkim gry. Mam konsolę PlayStation, wcześniej miałem jeszcze Xboxa 360. Bardzo dużo czytam o grach, bardzo dużo gram w gry, tak więc też w sumie myślałem wcześniej, żeby mój kanał był poświęcony grom, ale niestety tych kanałów jest już teraz tyle, że wolałem być bardziej oryginalny i stworzyć coś, czego było mało na YouTubie, czyli właśnie kanał o tematyce anime i kulturze ogólnie japońskiej, co na razie i tak u mnie nie ma tego. Tak więc gry przede wszystkim, oczywiście sport uprawiam, także i się interesuję. Interesuję się przede wszystkim skokami narciarskimi, które naprawdę lubię. Nie wiem, czy ktoś z Was tak lubi jak ja, ogląda każde relacje, interesuje się nawet po sezonach losami skoków, tak, prawda? Dodatkowo siatkówka, już niebawem Liga Światowa, Polacy grają z Brazylią, też się tym cieszę. A jeżeli chodzi o kluby, no to plus Ligę też oglądam siatkówkę. Kibicuję najbardziej w sumie Skrze Bełchatów, mam blisko. Mam blisko na mecze i czasami na nie jeżdżę, tak więc, prawda, jeżeli chodzi o sport, to przede wszystkim te dwa. Piłka nożna oczywiście, ale to raczej w momencie, kiedy Liga Mistrzów trwa i oczywiście wtedy, kiedy gra reprezentacja Polski. No, powiedzmy. <laughs> Poza sportem, poza grami, troszeczkę muzyką, aczkolwiek z muzyki nie jestem aż takim, prawda, okiełznanym człowiekiem. Słucham tego, co lubię, ale nie interesuję się bardzo zespołami, które słucham. Po prostu je słucham. No i tyle.
Jak rozpoczęła się twoja przygoda z anime?
Moja przygoda z anime rozpoczęła się kiedy? W sumie to jak większość z was, no chociaż większość z was to tam oglądała pierw Dragon Balla, prawda? Ja obejrzałem pierw Pokemony i to mnie tak naprawdę zaciekawiło. Później nie wiedziałem, że to jest anime ogólnie, prawda? Bo to młody Berpeć to ogląda to, co fajne w telewizji. Natomiast później spotkałem jeszcze kilka innych tytułów, które właśnie kreską były bardzo podobne i dziwiłem się, czy to jest to samo, ta sama bajka, czy coś innego, ale okazało się właśnie, że to jest anime, prawda? I że takich serii wychodzi więcej, typu później Beyblade wychodziło, prawda, Yu-Gi-Oh! To wszystko na Polsacie leciało, ja to wszystko oglądałem, prawda, wchłaniałem wręcz, bo trzeba było iść do szkoły, później się pochwalić nowymi kartami, nowymi dyskami i, prawda, porozmawiać o najbliższym, no i najnowszym odcinku, no to było na topie, no wtedy po prostu się wychowywałem. Jeżeli chodzi o takie prawdziwe rozpoczęcie mojej przygody z anime, mój pierwszy tytuł, który obejrzałem, to był Green Green, taki poważniejszy, <laughs> poważniejszy, może nie poważniejszy, ale już taki bardziej dla dorosłego niż takiego berbecia widza. No i to anime mnie po prostu oczarowało, było świetne, było komedią, było romansem, było czymś, czego szukałem naprawdę. I wtedy po prostu zakochałem się w anime i dzień po dniu zacząłem oglądać kolejne serie i po prostu dziwiłem się, że ja wcześniej tego nie odkryłem, ale w sumie dobrze, że odkryłem to w czasach gimnazjum, a nie wcześniej, bo i tak bym wiele tych serii nie zrozumiał.
Jakiego anime kontynuację chciałbyś najbardziej zobaczyć? Możesz podać nawet serie zakończone.
Jest mnóstwo serii, których chciałbym kontynuację zobaczyć, zaczynając od Full Metal Panic. Serii naprawdę świetnej, której no nie mogę się doczekać wręcz kontynuacji, której nie zapowiadają. No jestem po prostu załamany tym, bo walka jeszcze dalej tam, prawda, trwa, a twórcy nie raczą nas nawet zapowiedzią jakiejś krótkiej serii specjalnej chociaż, prawda. Kolejną serią jest Elfen Lied. No Elfen Lied zakończył się w dosyć dziwnym momencie, prawda. Manga też dalej trwała i nie zekranizowali tego, najwidoczniej seria po prostu nie przyjęła się w Japonii, może była zbyt brutalna, nie wiem, ciężko powiedzieć. Kolejne anime Deadman Wonderland, reklamówka mangi, która no została spłycona, skrócona i jeszcze w takim momencie zakończona, prawda? No, mam nadzieję, że to rozwiną jeszcze chociaż w wersji anime, bo ja nie lubię czytać mang, prawda? Chciałbym to jeszcze zobaczyć w wersji animowanej. Butum, mam nadzieję, że Butum wyjdzie, bo tutaj również pierwsza seria zakończyła się w takim fajnym momencie, że jak najbardziej możemy ciągnąć tą fabułę jeszcze dalej. Świetnie, seria mi się bardzo podobała, co możecie zobaczyć w mojej wideo recenzji. Czekam na kontynuację. Kolejna, Baka to Testo Shoukanju, bardzo fajna komedia, świetna wręcz mogę powiedzieć komedia, w której uśmiałem się po pachy, tak więc 2 sezony były, czekam jeszcze na więcej. Tiger and Bunny. Tiger and Bunny jedno z większych zaskoczeń 2011 roku. Czekam na tą kinówkę, która ma wyjść, aczkolwiek nie byłbym zły, gdyby wyszła też kolejna seria TV. Sakurasou no Pet no Kanojo, no to mam nadzieję wyjdzie, bo tutaj też poznaliśmy nowych członków pensjonatu i czekamy na ich losy i oczywiście głównych bohaterów losy. Overdrive, może mało kto słyszał, anime sportowe, anime o kolarstwie. Też zakończyło się w dosyć dziwnym momencie, znaczy może nie dziwnym, ale takim, że spokojnie powinna być kontynuacja, ale widocznie Japończykom nie spodobało się kolarstwo, a szkoda, bo oni lubią sportowe anime i dużo ich wypuszczają, no ale natomiast to się nie przyjęło. Nurarihyon no Majo. Też mam nadzieję, że wyjdzie kolejny sezon. Natsume Yujincho. No po prostu kocham tę serię, jest to jedna z moich ulubionych, najciekawszych, najsuper świetnych serii. 4 sezony wyszły, ja czekam na więcej, czekam na kolejne 4. Natsume jest świetną serią do takiego ciężkiego, powiedzmy, że mamy ciężki dzień, prawda, siadamy sobie, oglądamy Natsume, jesteśmy tak zrelaksowani, tak świetnie te anime się ogląda, że uwielbiam je, po prostu je uwielbiam. Mało tego, czasami wzruszy, ale dobra, o tym już może kiedy indziej. Monster, anime, kolejne świetne anime, które bardzo sobie cenię. Dla ciekawskich studio HBO, ci od Gry o Tron i tam innych jakichś tam typu tego Rzymów i tych innych seriali, zaczynają właśnie tworzyć serial.
Na podstawie anime i mangi Monster, tak więc tutaj chociaż tyle, że wyjdzie coś takiego i chętnie to obejrzę, wchłonę wręcz, tak więc czekam.
Co sądzisz o Kuroshitsuji?
Kuroshitsuji nie oglądałem, nie jest to anime dla mnie, nie mam cycków, o może tak, więc nie oglądałem.
Jeździsz na konwenty?
Jeżdżę! Owszem, jeżdżę na konwenty, byłem już chyba na 5 konwentach. Ostatni to Love 4, The White Day. Wcześniej byłem na Ecchiconie, na Bace, byłem na Magnificonie którejś wersji, byłem na Porytkonie, no i jeszcze robiłem swój konwent, więc wychodzi z tego 5-6 sztuk mniej więcej. Oczywiście na konwenty jeszcze pojadę. Nie byłem na tym najbliższym Magnificonie Expo, który był teraz, niestety nie miałem za bardzo z kim jechać. U mnie w Radomsku niestety fanów jak ze świecą szukać, prawda? Nie ma takich ludzi, którzy chcieliby poznać innych <clears throat> ludzi, którzy oglądają anime, czy interesują się kulturą japońską, tak więc za bardzo nie miałem z kim jechać, a przy okazji też musiałem jechać na studia.
Twoim zdaniem bardziej zboczony jest High School DxD czy Seikon no Qwaser?
Jeżeli chodzi o zboczoność, zdecydowanie bardziej zboczony jest Seikon no Qwaser. Jest to anime tak zboczone, że nawet nie skończyłem. Natomiast jeżeli chodzi o fabułę, no to tutaj High School zdecydowanie przerasta o Tytana, przerasta o Tytana dosłownie tą produkcję. Seikon no Qwaser to tragedia chodząca, powiem szczerze, jeżeli chodzi o fabułę. Natomiast High School DxD no było w miarę przyjemnym anime, nie było też jakimś szałowym, ale było fajnym, przyjemnym anime. No dobra, moi drodzy, tyle na dzisiaj. Ten filmik trwałby wieczność, gdybym te wszystkie pytania dzisiaj, na te wszystkie pytania dzisiaj odpowiedział. Tak więc, tak jak mówię, zrobimy epizodyczność, prawda? I kolejny odcinek już niebawem, myślę, że bardzo szybko, bo fajnie się robi takie filmiki, fajnie się, prawda, was czyta i odpowiada na to, co wy zadaliście. Tak więc czekajcie na drugi odcinek Q&A. Najbliższy filmik, jaki najprawdopodobniej dodam, to już zapowiedź, wideo zapowiedź sezonu letniego, prawda? Tak więc wyczekujcie, na moim kanale już niebawem pojawi się ten materiał. Troszeczkę mam z nim roboty, tak więc no jeszcze trochę zajdzie mi, zanim go udostępnię dla was. Oczywiście możecie jeszcze wysyłać pytania, tylko prosiłbym, żeby te pytania były jednak pod filmikiem pilotażowym, nie pod tym. Tutaj po prostu komentujcie moją wypowiedź dzisiejszą, czy coś wam się nie podobało, czy podobało. Pytania raczej w tamtym filmiku, czyli pilotażowym odcinku Q&A. Oczywiście na nie też odpowiem. No i wybaczcie, że tylko w sumie 10 osób dzisiaj obsłużyłem. <laughs> Jest was o wiele więcej, ale poczekajcie na waszą kolej, prawda, już niebawem. Kolejne odcinki Q&A, tymczasem siema, żegnajcie, do następnego.